Przygotowałem, widzowie, na dzisiaj coś nie najgorszego, coś naprawdę fajnego, bo mamy sporo pików 8-3 plus 1 z 4 i no, to są naprawdę dobre piki, nie jakieś podrabiane. Bo quickselluję śmieci, dokładnie mamy ich 19, więc na dobry start, na mocny początek, no jest klasa. Mam też sporo paczek, ale to jest zabawne bardzo, co jest z tymi paczkami, już wam pokazuję. Jeszcze zrobimy sobie tą codzienną rozbudowę, bo zapomniałem zrobić, więc zrobimy ją i do sklepu wskoczy nam ta paczka, nie? I paczek jest niby 58, ale ich aż tyle nie ma, no bo jak zrobicie te piki, to dostajecie brąz paki. Ja wam tych brąz pak nie będę pokazywał, ale no przynajmniej trochę za pikensy się zwróci kasy, bo troszeczkę się wydało. Zapraszam was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do EAFC w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, a na stronie możecie sprzedać również monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki, a do każdego zamówienia powyżej 200 zł macie od 100 do 200 tysięcy monet gratis. Także widzu, ja idę już otwierać, nie będę przedłużał. Łapkę w górę i subskrypcję. Taką łapkę daj pod filmem i subskrypcję. Byłoby bardzo miło, jeżeli byś to zrobił, bo no byłoby miło po prostu. No a my zaczynamy tą zabawę z pikami. Szczerze, no liczę przynajmniej na kilka toców, ale jak będzie... Była aktualizacja gry ogólnie i nie jest to naprawione. Nie wiem dlaczego, a była aktualizacja. Ale nie wiem, jestem strasznie podekscytowany tymi pikensami, naprawdę. Trencik 8-6 jest, no. Tutaj co drugi pik mi się wydaje, że powinien być walkout. Albo, no bo nie? Chociaż nie, bo teraz był Foden, to teraz powinien być walkout. No, jednak nie co drugi pik walkout, ale... No, ze dwa to jakby tutaj wypadły jakieś, naprawdę, no, byłoby fajnie, bo jakiś chociaż wysoko oceniony foder, tylko żebym nie miskliknął z tymi pikami. Możecie ogólnie dać znać, widzowie, w komentarzu, czy robiliście te pikensy 8.3+. Można ich zrobić dziennie 10 i wymagania są śmieszne. O, Neymar duplikacie, to zaraz go gdzieś oddamy, ale wymagania są naprawdę bardzo śmieszne, bo potrzeba tam tylko złoty skład, chyba dwie rzadkie karty i złoty skład drugi i jedna rzadka karta, więc na luzie robiąc te... Znowu Neymar?
Gratulacje, użytkowniku! Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca darmowego iPhone 6.
Na luzie jak robiliście te codzienne rozbudowy złote, to większość kart macie już praktycznie w klubie, ale tu widzę, że dużo duplikatów i widzę, że coś to nie oddaje, nie ma toców w ogóle. Chociaż jednego by wypadało tak na pierwszą stronę dostać, mi się wydaje, ale... No jak będzie? No na pierwszą stronę już nie będzie w sumie, bo tam duplikaty to wiadomo jak jest. W ogóle widzowie, jak jeszcze mam waszą uwagę na pikach i jeszcze jest szansa coś fajnego trafić, to zaniedbałem trochę swojego Instagrama i możecie zafollowować go w tym momencie, bo o, ej, Pepe to fajny to akurat, fajnie, fajnie, ale możecie zafollowować teraz Instagrama, wam go pokażę na swoim czole teraz.
O, jeszcze powiększę sobie to czoło, chociaż i tak jest duże. Możecie zafollowować, bo spróbuję was przekupić i jako, że no zaniedbałem Instagrama, nic tam nie było, to rozdam jakiemuś Instagramowi, <laughs> jakiemuś widzowi z Instagrama na 200 tysięcy monet za parę dni. Także możecie zafollowować, tak przekupuję widzów i tyle. Jeszcze pikensy dwa zostały. O, ale fajne w ogóle overale zaczęły lecieć. Jakby jeszcze jeden jakiś toc ładny z Bundesligi wypadł, proszę. No i drugi Rodri. No w foderze oddało, nie? Teraz to musimy oddać gdzieś, żeby się nie marnowało. Ja naprawdę, ja się spodziewałem, że z tych pików polecą chociaż 4 tocy. Nie wiem, dlaczego tak myślałem, ale ja tak myślałem. Aha, bo ja już nie mam kart, nie? Żadnych. Mam 8, 5, 8 tu i tu. Nie ma. A ja wiem, ja zapomniałem, że to istnieje. Tutaj to oddamy. I jeszcze będą non-rery do tych pików na kolejne dni. Nie, no to jest klasa. I przy okazji, widzowie, przypomniałem sobie, że na tym kanale nie ma filmów codziennie i myślę o tym, żeby wróciły filmy codziennie, więc ja tutaj się postaram o to, żeby były filmy codziennie i ustalmy sobie godzinę 15. Codziennie o 15 możecie się spodziewać filmu na tym kanale. No, może poza dzisiaj, bo <laughs> dzisiaj to się nie wyrobię już. Także kolejny powód do subskrybowania. Filmy codziennie o 15 będą. Nie będę was zanudzał tymi paczkami, jak mówiłem. Otworzę to sobie. <laughs> No jest tego sporo, bo za każdego jednego pika dwie takie brązpaki były. A ciekawe w ogóle, czy jest jakaś brązowa karta, co ma ten, co ma Totsa. Ja tak coś będę quicksellował, bo po co mi to? Jak trafię jakimś cudem jakiegoś Totsa z brązowej, to wam go wtedy pokażę. O proszę, 100 coinsów. O, Tots chyba! Aha, ja jestem kurde debilem. Nowe tocy wyszły, słuchajcie. Max 64 overalla, niebieskie karty takie, no. Znowu coinsy, tym razem dwie paki darmowe. Pamięta ktoś w ogóle czasy, jak były brązowe i srebrne tocy? No. Legendy pamiętają, nie? Widzowie, widzowie, bo mi umknęła taka jedna rzecz, możecie o niej nie wiedzieć, ale macie tutaj takie zadanie, to wiadomo, że jest codzienna rozgrywka to, żeby 3 mecze zagrać. Możecie sobie to odpalić w Squad Battles i pada otworzyć, ja na przykład tak zrobię, jak będę film montował. I jak zrobicie to 5 razy, to macie za free totsa, jakiegoś tam, gwarantowaną paczkę tots, pewnie z obecnych drużyn. Więc, no zróbcie sobie. Dobra, brązowe się skończyły. Są jakieś tam jeszcze złote cieńsze. Cieńsze. Cienkie, nie cieńsze. Jedna srebrna, ale te brązowe paki otwierałem chyba z 9 albo 10 minut. Dzisiaj w ogóle meczyk jest potężny. Real Madryt kontra Bayern Monachium. I akurat nie nagrywam tego dzień przed meczem, więc nagrywam to w dzień meczu. Jest godzina 14. Więc możecie dać znać, kto waszym zdaniem wygra. I co? I dam serduszko, jak ktoś trafi. W sumie nie ciężko trafić, no przecież Real to bierze, na miękko. Ale że PSG tak się sfrajerzyło z Borussią, to ja nie wierzę. Oglądałem ten mecz i no w sumie Borussia to postawiła autobus i PSG miał trochę pecha, ale Jakby ktoś mi powiedział, że Borussia będzie w finale Ligi Mistrzów, to bym nie miał ręki. Ale chciałem jakiegoś toca dzisiaj dostać. Halo policja, no. Tylko Tots Moments jeden poleciał, a to trzeba żadnego nie ma. To z Bundesligi bym chciał, a nie z jakiejś losowej ligi. Chyba że Ronaldo, chyba że Ronaldo. Bo do składu to całego brakuje mi chyba właśnie prawego obrońcy, środkowego pomocnika i tyle, no. I tyle. I będzie cały skład TOC już. I tylko będzie można go ulepszać. No ale tutaj już powinien być pierwszy, nie? W 2 razy 8, 6 plus. Ty. Ale że to na niebiesko się nie świeci? Zaświeć się no to niebiesko, no co jest? Co ono ma być? Halo! I Van Dijk'a mi jeszcze wrzuć tutaj. O, masz szczęście. Laporte i on, właśnie on, są w duplikacie, ale przypomniało mi się znowu, że jest SBC takie bardzo zabawne, albo bardzo fajne bardziej, nie zabawne. Ulepszenie TOC tygodniowe, cotygodniowe, więc TOCa dzisiaj na pewno dostaniemy. Wydupczymy sobie, a kogo ja tu nie chcę? No w sumie tego Pepe to mi szkoda, nie? Gabriela dawaj.
Żegnaj, adios.
Znaczy Pepe to ja pewnie też nie zagram, nie? Ale no kurde, on ma takie dobre staty. No, może jak coś się trafi. A co jest w ogóle z Ligi Portugalskiej? No to jest TOTS Mixed 2, tak tutaj jest napisane na Futbinie, więc... No jest to zmiksowane, jak samo to wskazuje, ale to jest Pepe, on jest w ogóle warty 23 tysiące, nieźle. No i z Ligi Portugalskiej poza Pepe, to ja tu nic nie widzę ogólnie. Więc pograne PL. O, Alisonik wjeżdża, to fajnie akurat, o, wow. No i z fajniejszych kart w sumie poza tym Ronaldo z tej drużyny Mixed jest Mahrez i jest Fred. Reszta jest taka do wywalenia. No ale z tej Bundesligi jakiś Frimpong, Musiala, Gorecka, to są trafy, które najbardziej by były mi potrzebne dzisiaj. No jeden z nich chociaż. Na pewno będzie. 100% trafię. 10 razy 8, 3 plus, to za co ta paczka? No, nieważne, bo nie da się to trafić, nie? No to dawaj tą 51 kart piłkarskich za te duplikaty Neymara, które nic nie dają. Dzięki. No ale mówiłem, będą non-rarki i to się wrzuci później znowu o te piki 8-3+, no bo no ten pik jest fajny, nie? Nie powiesz mi, że nie jest fajny, jak nawet praktycznie za darmo go idzie zrobić. Więc trochę by się przydało ich jeszcze za niedługo strzelić, bo dzisiaj jest środa, no to do piątku można by było ich trochę nazbierać. Paczka to została nam tutaj w sklepie. Jeżeli chodzi jeszcze o tą paczkę za 750 koła, o której wspominałem, to jest tutaj coś takiego i 3 gwarantowane tocy Bundesligi, bez gwarancji overalla, nie? Więc tak średnio bym powiedział.
No tak średnio bym powiedział.
A po drugie, ciężko będzie nawet na to kasę nazbierać, więc <laughs> zadowolmy się podglądem, który nie ma karty specjalnej, to standardowo pomijam, ale się nie zwraca, więc my wracamy do paczki z Totsem, gwarantowany. Aha, to nie jest z aktywnej drużyny, to jest Tots Live, Tots, Tots Plus, czyli z Premier League też może być. To nie jest ostatnia paczka na dziś oczywiście, bo mamy jeszcze rzeczy trochę do zrobienia. A to jest Van Dijk? Gówno! To nie jest on!
No i jednak jest z Ligi Portugalskiej coś. Zapomniał ja. Ja pierdzielę, no ty sobie wyobraź, jakie bym z tego Van Dijk'a dostał. Przecież to nie wiem, szyby w oknach by nie wytrzymały. Ja idę jeszcze jakieś paki namielić, bo tak tego nie zostawię. No dzisiaj żadnego z toca nie trafiłem, tylko jakieś momency. O, jeszcze coś takiego się odświeżyło. Ta dobra skampaczka. No to dawaj, chcę zostać oszukany. Ja sobie ogólnie zaraz to sprawdzę i wam powiem, ile jest kart 8-3+ teraz w Bundeslidze dostępnych do trafienia w tym momencie. Ja to sobie sprawdzę, bo wydaje mi się, że nie ma ich jakoś mega dużo, nie? Dobra, tocy na razie zostawiamy, wywalamy to, wypstrykamy się z całego foderu, nic już nie będzie. <laughs> Alvarez, o Seba, co ty tu robisz?
Sebastian Enrique Alvarez trochę lepiej brzmi niż Kamil Zdaunek.
Dobra, te codzienne ulepszenia to sobie zrobię po odcinku, tym nie będę zanudzał. Na to już foderu zabrakło, to dobra, to googlujemy. Tutaj niech się otwierają te paczki gratisowe, tak zwane gratisowe. Ja to lubię nazywać gratisowe, no bo w sumie są dodatkowe. Dobra, to w sumie będzie ciężko znaleźć, ale zrobimy to inaczej. Powiem wam, ile jest złotych kart do trafienia teraz. Jest tak, Schick, Pavard, Olmo i Laimer. Oni Totsa nie mają. Nie, Olmo chyba ma Totsa. Olmo jednak Totsa nie ma, ale chciałem dalej sprawdzić i mi internet w kompie wywaliło, a działa na konsoli. Nie wiem. Dziwne. Chan, czyli 9, bo Frimpong i Davis mają tocy, to nie liczymy. Jest Zyle, Sane, Miller, Kim Min-jae, Gulasz, Ginter, Gnabry. Jeżeli dobrze policzyłem, to jest do trafienia tylko 18 złotych kart z tej właśnie paczki, a reszta to tocy, nie? Więc, no toca chyba teraz powinno dać, skoro takie wyliczenia zrobiłem. No oczywiście, że nie da. Delikta mi da sobie. A jeszcze Borja Iglesias, o nim zapomniałem. Dobra, kończ waść. Wstydu oszczędź. Toc... Gdzie? Nie ma. Mekambe może da, jak już z Ligi Mistrzów odpadł, to możesz by dać. Właśnie tak, polska język trudna być. Ja otwierać paczka ostatnia, Totsa nie zobaczyć dzisiaj. Zobaczyć tylko w gwarantowany Tots karta Tots Moments i zobaczyć w piku nie Tots. Czuję się oszukany w dzisiejszym odcinku. Czuję się bardzo oszukany. No, bo chciałem już mieć cały skład Tots. <laughs> Jeszcze nie mam. Trochę już czasu ma ta seria, ale no, na siłę nie chciałem tu nikogo wciskać na prawą obronę czy na SP, ale możliwe, że przed następnym FUT Champions się to zmieni. A to co ja przypaliłem? A, Gabriela przypaliłem, to trzeba to podmienić. No i co, no na dzisiaj to tyle, no nic więcej nie wykminię, wszystko przepaliłem. Trzeba pograć mecze i jakieś zadania porobić, codzienne rozbudowy i tak dalej, tego typu, więc no widzimy się na pewno jutro, ale czy odcinek z Ultimate Team, czy może jakiś inny, to się przekonamy. Pamiętajcie o 15 jutro i pamiętajcie o followowaniu Instagrama, bo przekupuję tam widzów.